W przygotowanym pokazie dla Państwa prezentujemy blok technik Viet Vo Dao. W pierwszej, w pierwszej części pokażemy techniki podstawowe, kopnięcia, uderzenia.
Where I'm not anymore,
Oj! Następny zestaw technik to są techniki, które uczą nas kontrataków. Kontrataków przed kopnięciami, uderzeniami, przechwytami. I proszę grupę do fandonu, czyli kontrataku. Z tym, że to, co teraz koledzy prezentują, są, to są formy klasyczne. Treningu do walki wygląda to troszeczkę inaczej. Wykorzystujemy taktykę, strategię fandonów, natomiast, tak jak powiedziałem, tu są pokazane formy klasyczne. Podobnie jak karate kihon. W wersji do walki wszystkie te formy zawsze kończymy albo uderzeniami, albo rzutami, technikami zapaśniczymi. Dziękuję. Następna grupa. Kiedy zawodnicy y, są ubrani w pełnym, że tak powiem, rynsztunku, czyli w kimonach, a druga część tradycyjnie, kiedy zawodnicy mają tylko na sobie spodnie. I oczywiście te techniki troszeczkę różnią się od siebie, dlatego że techniki tam, gdzie jest użyta góra, tak jak judo, no niestety troszeczkę to y, pod względem technicznym inaczej wygląda. W zawodach sportowych W A D stanowią oddzielną technikę walki.
Następną, następnymi technikami są formy. Viet Vo Dao noszą nazwę Quyen. Koledzy pokażą teraz techniki z różnego poziomu zaufania, zaawansowania. Techniki Quyen, proszę. Quyen bez broni. Dobrze, to dziękuję. Następny blok, następna grupa technik to są techniki samobrony. Tuwe. I proszę, grupa Tuwe, samobrona. Techniki samobrony stosowane w Viet Vo Dao stanowią podstawę w systemie Kempo Combat Nam Cam, który będzie pokazywany przez mistrza Grzegorza Krause po naszym pokazie. Viet Vo Dao w początkowej swojej fazie powstało jako system walki wręcz. Dopiero później, podobnie jak judo, ewoluowało w kierunku sztuki walki. Nasze credo: być silnym to znaczy być pożytecznym. Ukłon lew, stalowa ręka na łagodnym sercu. Dziękuję. Teraz przejdziemy do Chan, czyli nożyce. Nożyce, techniki nożyc powstały w trzynastym wieku. Była to jedna z form jakby obrony przed y, agresją mongolską, tego typu, że y, poprzez techniki nożyc powstańcy wietnamscy potrafili rzucić napastnika z, y, z wierzchowca lub ewentualnie potrafili y, rozbroić uzbrojonego napastnika. W sumie trenujemy około dwudziestu pięciu technik nożyc. Są to techniki na trzy różne poziomy.
Viet Vo Dao to nie tylko techniki walki, to nie tylko techniki samobrony, to również techniki y, związane ze zdrowiem, tak jak y, Viet Tai Chi. Viet Tai Chi w swojej postaci przypomina chińskie Tai Chi, natomiast metodyka troszeczkę inna. Wielki mistrz Fan Kuan, którego mieliśmy przyjemność, yy, którego mamy przyjemność widzieć i który niedawno gościł w Polsce. Viet Tai Chi dzieli się na kilka jakby grup technik. Jedna grupa technik to są techniki statyczne, druga grupa to są techniki w ruchu i trzecie są to techniki dynamiczne. Dla kolegów, którzy ćwiczą karate, kyokushin czy goju-ryu, niektóre formy przypominają formy kensho czy sanchin. Viet Tai Chi, podobnie zresztą jak i Viet Vo Dao, można ćwiczyć bez względu na wiek. Viet Tai Chi i Viet Vo Dao jest uprawiane w Polsce od dwudziestu pięciu lat. W tym roku obchodzimy nasze dwudziestopięciolecie. Na terenie Polski działa ponad dwadzieścia ośrodków Viet Vo Dao i Viet Tai Chi. Dziękujemy Państwu za uwagę. Zapowiadał Ryszard Jóźwiak, piąty dan, trener Viet Vo Dao. Dziękuję bardzo.
Prosimy o ogromne brawa za ten wspaniały i prowadzony.